Siemano, z tej strony Gacek i dziś pogramy sobie w Stalingrad. Będzie to misja chyba piąta, czy tam czwarta i tym razem będziemy kontratakować. Także Ruscy teraz nas atakują, a nie odwrotnie. No, czekamy, aż się załaduje. Jak widać, mamy kilka czołgów. No i okopy. Tego możemy tutaj przesunąć. A tego tu. Żeby mógł też ostrzeliwać. No i dobra, już jadą. O! Na hita poszedł. Bardzo okej. Dobra. Teraz trzeba go zestrzelić. I bardzo... A nie.
No, pancerny. Dobra, jeszcze tego. Tego możemy trochę przybliżyć. No i okej. Tutaj z piechotą te czołgi powinni sobie poradzić. Tutaj mamy ok. Co jeszcze tutaj mamy? Niech one rozpakowują amunicję. A tu? Tutaj też mamy ciężarówki. Nie wiem, możemy chyba zrobić okopy. I tutaj nie ma żadnej obrony, aby się przydała. Zasieki, przeciwczołgowa, most, okop. Fuck, nie mam pojęcia jak... O! No i powinni zrobić. O, tutaj czołgi przyjechały znowu. O, dobra. Już padły. No jeszcze ten. Ale to są lekkie czołgi, także na spokojnie. Nie wiem. Lekkimi czołgami atakować średnie. No nie jest to zbyt mądre. No ale cóż. Na razie jest na luzie. Wygrywamy. Ale mają samolot. I niestety to jest myśliwiec. A my mamy bombowce. I niestety nie mamy żadnego działa przeciw... no... lotniczego. Także no trochę szkód może nam wyrządzić. Ale gdzieś zniknął. O! Idą. Dobra, ci już strzelają. Tu stąd. Pani Tanie, gdzie oni są tutaj? Czemu oni nie jeżdżą? O, ciężkie, znaczy średnie ciężkie czołgi. To już nie jest takie proste. Cel ma zbyt gruby pancerz, rl. No, strzelają. A tutaj jak? Dobra, tam się tamten mniej zajmuje, więc tutaj mamy dwa czołgi. O! Głupie myśliwce. Tutaj... Dobra, mają amunicję, także spoko. To ich możemy wsadzić do domu.
Fuck. No a to są już T-34, najsłynniejsze rosyjskie czołgi. I w sumie najmocniejsze, jedne z mocniejszych. No, także ofensywa jest dosyć mocna. Gdzie ty jedziesz, człowieku? Dobra. Okej, tym możemy się trochę cofnąć. A jak tutaj sytuacja? Dobra, możesz wrócić. Panie. Och, piechota niestety już padła. W większości na tej linii. Ale tutaj też musimy się bronić. Mogę tego wysłać, nie wiem, na zwiady. No, zniszczcie ich. Dobra, jeden padł. Teraz czas na drugiego. Ach, te głupie samoloty. Jak tutaj? Dobra, tutaj na razie spokój. No i dobra, padli wszyscy. Dobra, mamy dwóch oficerów. Tutaj. No i tych rannych. Możemy ich tutaj schować do namiotu. No, ostrzał jest. O, tutaj niespodziewanie nam wyjechały czołgi. Trzeba ogarnąć, dobra. Ten niech jedzie tutaj. Dobra, tam sama piechota, także na spokojnie. Fuck. Dobra, niszczcie. Ja mam nadzieję, że dwa czołgi sobie poradzą. No już tylko jeden. O, fuck. Nie mamy żadnych posiłków, czy coś? O! Ajajaj. No nie fajnie. A nawet bardzo. Ten też może tu przyjechać. Co? Na hita padł, lol. Lul. Fuck, a tu nie mam żadnego czołgu, który by mógł zniszczyć. Ten już jedzie? Jest. Dobra, niszcz. Jaj, musimy to ogarnąć jakoś szybciutko. Stan kryzysowy, można by tak powiedzieć.
Dobra, teoretycznie jeszcze ten pozostał i ten. To mój czołg powinien sobie poradzić, ale ma mało hapa w sumie. Smuteczek. No, niszczyć. Nie powinni przebić mojego pancerza. Dobra, trafił. No to jeszcze jeden. No, oni wjechali akurat pod granaty moich człowieczków. Dobra, tutaj przeżyliśmy. Ale słabo z czołgami. A tutaj kolejne natarcie. I tutaj też. Fuck. Dobra, otrzymaliśmy posiłki. Dobra, tutaj mamy dwa czołgi. Dwa czołgi powinni pojechać tu, a nasz ciężki, o, przekolorowany KW-1 rosyjski, powinien jechać tutaj. A co ten się zaciął? Jesus Christ. Ja tego macie niszczyć. Dobrze. Jeszcze tego. Mam nadzieję, że nam się jakoś uda. Niszcz go! Dobrze, uff. Bo jakby nam przejechał, to było koniec misji. A tego na pewno nie chcemy. Dobra, ten... Niech tutaj pozostaną. Fuck, chyba przejechał. Nie, tutaj jest. Dobra. KW załatwił sprawę. Ja mam nadzieję, że to jest ostateczna bitwa i nie wiem, czy oni się tak jakoś wleźli w siebie. Tam coś jeszcze jest, jest. Dobra, zniszcz, dobrze. Ty my możemy tutaj strzelać. Bo jest bardzo niebezpiecznie. Nawet samoloty. Uuu, ile... Dobra, no trochę pomogło. Ci strzelają? Dobrze. Wszyscy muszą jechać tutaj. Ci też strzelają. Także jest spoko. Możemy w ogóle ich przejechać. Tak BTW. Mam nadzieję, że nie użyją granatów. Dobra. Jest jeden. No jedź, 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 jedź. Dobrze. O, jednego. No musimy ich zabić. Tego! Fuck! Przeszli. O! Co za wolny. Czołg! Gdzie tu mamy jakichś ludzi? Dobra, oficer.
O, dobra. Powstrzymaliśmy ich. Tutaj spróbuję ich przejechać. Niestety mi się nie udało. No zabijcie ich. Dobra. Jeszcze ten. Mamy czołga? Tak, mamy. Mam nadzieję, że to ostatni. Dobra, zginął. Po prostu ledwo co. Tak, wygraliśmy. Uuu. No, było blisko przegranej, bo już tutaj dotarli. No ale no cóż, wygraliśmy. No i mamy ciężki czołg, KW. No to kończymy. Jest win. No i dostaliśmy Krzyż Zasług Wojennych drugiej klasy. Także nasza półka z nagrodami już jest coraz większa. No i tutaj mamy punkciki. Nawet spoko. No i tak, szósta czy tam piąta misja przed nami, ale to już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. A ja już kończę, także na razie.